Witam Was bardzo serdecznie. Z tej strony Xazax, a to jest kolejna zapowiedź. Po poprzednim moim filmie, znaczy się na poprzedniej zapowiedzi pojawiło się dużo wyświetleń. Stwierdziłem, że pociągnę tą serię trochę dalej, skoro jest sens, skoro to ludzie oglądają, no to czemu nie? I tym razem mam dla Was coś, co mnie też bardzo niezmiernie cieszy, jak poprzednio. Zresztą te wszystkie zapowiedzi będą gier, które mnie właśnie niezmiernie cieszą. I mowa o Alien Isolation. Będzie to gra studia Creative Assembly, czyli tego studia, które zrobiło parę dobrych RTS-ów. Rome Total War, te wszystkie Romy, Shoguny i Spartany, no jeżeli dobrze pamiętam, mniejsza z tym. I będzie to gra w uniwersum Aliena. Z tym, że będzie to gra dość unikatowa? Nowatorska? Nie. To ciężko powiedzieć, że to będzie gra, która będzie miała jakieś innowacyjne rozwiązania, ale jest to gra, której gracze potrzebują, którą gracze bardzo chcą. Dlaczego? Może zacznę o uniwersum Aliena. Uniwersum Aliena jest bardzo, że tak powiem, targane przez nieudolność niektórych twórców. Może to przesadziłem trochę z tą nieudolnością, ale chodzi o to, że Ridley Scott stworzył fantastyczny film Obcy, ósmy pasażer Nostromo, gdzie mieliśmy jednego kosmitę, wrogiego, nie mieliśmy całej tony gnatów, żołnierzy, marines i nie wiadomo czego, plazmaganów. Mieliśmy kobietę, która z nim walczyła, no w zasadzie całą załogę, 7 ludzi, ale ta załoga szybko, jak pamiętamy, wyginęła przez tego aliena, ale było przez to strasznie, było mrocznie, czuliśmy respekt do tego aliena. W drugiej części, w części czwartej, niestety ten respekt się straciło, bo alieny po prostu wylatywały całymi swarmami jak zergi i w filmie było dużo po prostu walenia z plazmagana. Gry, które powstawały na podstawie tego uniwersum podobnie, bardzo podobnie powzięły się do tematu, a mianowicie Alien vs Predator 1, Alien vs Predator 2 to były strzelanki, gry akcji, chociaż fakt faktem fajnie było wcielić. To były dobre gry, ja nie powiem. Jednakże nie miały trochę klimatu, ale nie miały tego wielkiego strachu. Ten strach był w początkowych misjach, potem się już tego wyzbywaliśmy. Był bardzo klimatowy radar, który był w filmach i tak dalej, i tak dalej. Ale mniejsza o tym. O, na przykład Alien vs Predator 3 już był słaby w moim guście.
Niedawno wyszła gra Alien Colonial Marines, którą mogłem sobie sam przetestować na Intel Extreme Masters. Gra mi się podobała, nie umiałem się doczekać jej wyjścia i ostatecznie jej nie kupiłem, bo zebrała takie baty, jeżeli chodzi o oceny i recenzje, że stwierdziłem, że nie będę wydawał pieniędzy w ten sposób i jej nie ściągnę. I nie będę na nią tracił czasu. Gra ta jakby dała mocnego kopa pogrzebającego temu uniwersum i podejrzewałem się, że już nikt nigdy nie będzie chciał za bardzo odgrzebywać tego i odgrzewać tego kotleta. Mianowicie, to wszystko było strzelanki, o których wcześniej grach mówiłem. Teraz mamy do czynienia z survival horrorem, których tak bardzo brakuje na naszym rynku, ogólnie na rynku gier. Nie ma dobrego survival horroru. Wszyscy tylko wspominają dobrze Silent Hill stare, stare Residenty, których tak bardzo nam brakuje. Powstały oczywiście fajne gierki typu Amnesia, Penumbra i niedawno całkiem Outlast. Jednak to są trzy gry. Więcej jest indie gierek, aczkolwiek no, ten rynek jest bardzo mocno, bardzo mocno w plecy w porównaniu do czasów wcześniejszych, mogę tak powiedzieć, nie wiem. Alien Isolation. Wcielimy się w postać córki, ona się chyba nazywa Amanda Ripley, czyli córka głównej bohaterki z serii Obcych. Raz, dwa, trzy, czterech części. To daje twórcom bardzo ciekawy wachlarz rozwoju sytuacji, fabuły. A mianowicie, bo mamy bohaterkę, którą fani Aliena polubią od razu za charakter jej matki, bo twórcy stwierdzili, że na tym ogólnie bazują. Oni tworzą grę, w którą sami by chcieli zagrać, tak więc sami są fanami tego uniwersum, tak więc ja zawsze się cieszę, kiedy fani tworzą coś, bo to zawsze wychodzi lepiej niż jacyś tam, powiedzmy, ktoś tam se to weźmie, tak jak Gearbox wziął Duke Nukem 3D, przepraszam, Duke Nukem Forever, tak jak Gearbox właśnie wziął Alien Colonial Marines. Mamy pokazane pierwsze galerie, pierwsze gameplaye. Co już wiemy? Wiemy to, że nie będziemy walczyć z obcym, nie będziemy strzelać do niego z plazmaganów, to będzie survival horror. Będziemy przed nim się chować, uciekać w cień. Twórcy kładą nacisk na to, że obcy alien będzie tylko jeden na statku, a my będziemy musieli rozwiązywać zagadki podobne do Amnezji, żeby go unikać, żeby się skradać, będziemy go widzieć na radarze.
Fantastyczna gra światła. Z tego co zauważyłem na gameplayach, jest fantastyczna gra świateł. Kiedy postać wychyla się przez okno, patrzy powiedzmy przez okno, to wszystko możecie zresztą zobaczyć na gameplayu. Klimat skradankowy i na co zwróciłem uwagę bardzo, to jest taka pierdoła, ale mnie takie pierdoły właśnie jarają i twierdzę, że właśnie diabeł tkwi w szczegółach. Nasza postać Amanda ma detektor ruchu. Jak to było w filmach o obcym i w grach. Z tym, że może go trzymać w ręku. Jeżeli popatrzy na niego, całe tło się bluruje, reszta. Tak jak mamy w rzeczywistości, kiedy patrzymy na jakiś krajobraz, popatrzymy na naszą rękę, reszta się tam zbluruje, prawda? Tak właśnie tutaj to zostało zrobione i będzie to wielokrotnie wykorzystywane do jump scenkowania randomowego. Czyli na przykład popatrzymy na radar, nie widzimy tam, a tu nagle nam coś się poruszy, a nie widzieliśmy co. I na tym będą bazować twórcy. Na strachu pokroju, że jakiś cień będzie nam się kojarzył, że tam alien stoi. Bo ten alien będzie sobie łaził po statku. Będą bazować właśnie na klimacie, na długich, monotonnych, można powiedzieć, przejściach po mrocznych pokojach, gdzie będziemy po prostu wyczekiwali tego momentu, w którym wyskoczy nam jumpscare, wyskoczy nam obcy na przykład i będą powodowali, że będziemy zapominać o tym, że tak się dzieje. To są moje takie spekulacje. W sensie, że zaczniemy się zagapiać na przykład taka, pokazywali tam taką zabaweczka na biurku, na to, na tamto, na to, przez okno jest cisza, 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 nie ma żadnej muzyki, napięcia i nagle ble! Tak podejrzewam, że będzie. Gra wyjdzie na Xbox One, na PlayStation 4, na Xbox 360, na PlayStation 3 i na PC-ta. Bałem się, szukałem tego, czy gra wyjdzie na PC-ta, strasznie tego szukałem. I wyjdzie, na szczęście wyjdzie pod koniec 2014 roku. Długo musimy czekać, fakt faktem, ale myślę, że będzie warto. Chociaż Alien Colonial Marines zapowiadał się też fantastycznie, a nic z tego nie wyszło. Ale tam była strzelanka. Tutaj mamy survival horror, których jest naprawdę mało. Jedyne, co mnie niepokoi na razie, ale no w sumie to są gameplaye, a jak gra ma wyjść dopiero za rok, to może się wiele zmienić naprawdę. Nie widziałem na tych gameplayach motywu kwasu od Aliena, że nie było... Nie, zawsze tą obecność Aliena zwiastowały ta jego ślina na przykład, nie?
To, że gdzieś tam są wypalone jakieś tam kawałki. No ale w sumie jakby się zastanowić, jak on jest tylko jeden, to kto by miał go tam połatać, żeby był ten kwas, ale to już mniejsza z tym. Fajnie by było, jakby twórcom to wyszło, to co zamierzają zrobić. Idą w dobrym kierunku, dobrym w moim guście i mam nadzieję, że będzie warto czekać. Alien Isolation. I zapraszam Was na kolejny film. Dzięki Wam wielkie. Pa, pa.